Ja chciałam powiedzieć, że jesteśmy na planie filmowym filmu. Na planie filmowym. Jesteśmy na planie filmowym. Nie. Tak, jesteśmy na planie spotu. Nie. <laughs> Jesteśmy na planie filmowym, ale bez sukcesu. Dobra, jeszcze ostatni raz powiem i już więcej nie powtarzam.
Kontroluj miny. Gdzie jest twoja kamera? Ja tam.
Zimno jest, ale trzymam. Nie, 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 nie tego mówić. Nie umiem tego.